Witam. Jesteśmy w województwie łódzkim, w miejscowości Złoczew. Ja nazywam się Tomasz Osmelak, jestem właścicielem firmy TIM Ogrodzenia. Nasza firma jest na rynku od 2005 roku. Zajmujemy się produkcją elementów stalowych. Są to stelaże do mebli hotelowych, ogrodzenia oraz większe konstrukcje stalowe typu wiat oraz hal. Informacja o Martexie to w internecie. Tak, jak na portalach. Zadzwoniłem do firmy i wypytałem się o wszystkie możliwości tej maszyny, parametry, co ona może robić i to poszło dalej. Najpierw umówiliśmy się telefonicznie na przyjazd, no i pojechaliśmy, żeby tą maszynę zobaczyć na żywo, jak ona wygląda, jak ona pracuje. Mieliśmy też okazję zobaczyć, jak te maszyny są wykonywane na miejscu. No i podjęliśmy od razu decyzję o zakupie. Na pewno nie żałuję decyzji o zakupie tej maszyny, a tym bardziej wydanych na nią pieniędzy, no bo gdyby ta maszyna stała i nic nie robiła, to pewnie bym żałował, a w przypadku, kiedy ona cały czas chodzi i robi nam robotę, no to zarabia pieniądze i jesteśmy zadowoleni. Znaczy ja o takiej maszynie już marzyłem bardzo dawno, ale nie było mnie po prostu stać na nią. <laughs> Ogólnie te maszyny kiedyś nie były dostępne. Były na przykład tylko takich wiodących producentów, a takich małych producentów jak Martex nie było na rynku maszyn wcześniej. Po wcześniejszym umówieniu się z panem Andrzejem z firmy Martex dostarczył do nas maszynę, po czym żeśmy ją za pomocą wózka widłowego wstawili na halę i rozpoczęło się ustawianie i podłączanie. Wykonaliśmy próbę palenia, no i wszystko było pomyślnie, więc zaczęliśmy taki krótki kurs. Ponieważ to była sobota i nie chcieliśmy też zarywać za dużo czasu, to takie wstępne szkolenie żeśmy przeprowadzili, a umówiliśmy się, że jak nie będę czegoś wiedział, to będziemy na telefon się umawiać. To było pierwsze moje spotkanie z tego typu maszyną. Nigdy nie miałem do czynienia wcześniej z taką maszyną i tym bardziej z jej sterowaniem. Z początku ten program wydawał się dosyć trudny, ale po paru godzinach czy nawet dniach zaczęło iść z górki. Jeżeli czegoś nie wiedziałem, to po prostu dzwoniłem do pana Andrzeja i mówił mi, co trzeba zrobić, czy jaką funkcję na przykład włączyć. Myślę, że ktoś, kto ma chociaż trochę doświadczenia z komputerem i z jakimiś oprogramowaniami, to bez problemu sobie z tym poradzi.